Siemanko, siemanko, tydzień czasu czekaliśmy na kolejną ewolucję, tym razem dla pomocników Euro i pomocników Copa America. Ewolucja oczywiście jest darmowa i zawodnicy, którzy tutaj pasują, zostali przyznani każdemu, kto zaloguje się do gry i odbierze paczkę z pomocnikami Akademii FF. Jeżeli chodzi o sam upgrade, dostajemy oczywiście poza statystykami style gry, kontroler tempa, słabszą nogę +1, premię do sprintu plus z plusem, pewne przyjęcie z plusem, mocne wrzutki i niezłomny. Do rozegrania mamy 11 spotkań, tak jak poprzednio. I co ciekawe, niektórzy zawodnicy pasują również do tego ulepszenia dla napastników. Także jeżeli wolelibyście dać na przykład te upgrade'y, które są właśnie w tej ewolucji dla napastników, czyli +1 do słabszej nogi, +1 do sztuczek, poza tym technika i mocne strzały, to oczywiście możecie tych zawodników również dać do tej ewolucji poprzedniej. Aczkolwiek my dzisiaj skupimy się na tych nowych 7 zawodnikach, których można tu ulepszyć. Przyjrzyjmy się im i zobaczymy, kogo najlepiej przeznaczyć właśnie do tej ewolucji dla pomocników. Także zaczynamy, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc pierwszy zawodnik na liście z kart pomocników Euro to będzie João Mario, czyli Portugalczyk z Benfiki Lizbona. I tutaj po upgrade'zie ma już praktycznie wszystkie statystyki ponad 90, oprócz defensywy, którą ma ocenioną na 87, do tego gwiazdki 4 na 5 i średnia pracowitość, co może być troszeczkę odczuwalne, ale jak sami wiemy, Havertz, który był jakiś czas temu w SBC, również ma średnią, średnią i naprawdę sobie radzi w pomocy, czy nawet na lewej obronie, gdzie również można go wystawić. Także tutaj João Mario myślę, że również będzie bardzo, bardzo spoko. Tempo jest wystarczalne jak dla środkowego pomocnika. Oczywiście można go wystawić również na lewej pomocy, czy na prawym skrzydle, także kilka opcji do wyboru. Wygląda solidnie, aczkolwiek jakoś tyłka nie urywa ta karta, ale myślę, że dla fanów Benfiki bądź Portugalii myślę, że to będzie fajny, fajny dodatek do pomocy. Maddison to tym razem zawodnik z Anglii, tutaj z Tottenhamu. Po upgrade'zie jego statystyki również wyglądają bardzo dobrze, oprócz tej defensywy, czyli bardziej jest to karta nastawiona jednak na atak niż na obronę. 92 tempa, 91 strzelania, 97 podań, 96 dribblingu, 86 fizyczności i ta defensywa 72. Aczkolwiek jeżeli chcecie grać nim jako box to box, no to myślę, że z cieniem będzie idealnie tutaj wyglądał. Gwiazdki również 4 na 5, może grać jako prawy pomocnik bądź w środku pola. Naprawdę fajnie wygląda ta karta, zwłaszcza może się przydać osobom, które robią wyzwania właśnie ze składami właśnie z Anglii, ponieważ w tym tygodniu jest sporo tych wyzwań, czy to grając w FUT Champions, czy w Pucharze. Cherki to jest zawodnik, na którego ja zwróciłem przede wszystkim uwagę, zwłaszcza ta statystyka driblingu, 99 driblingu na tej karcie, do tego dobre tempo, 91 strzelanie, 88, dobre podania, dobra fizyczność, raczej defensywnie tutaj niewiele zdziała, aczkolwiek jako taki środkowy pomocnik ofensywny myślę, że będzie Bardzo fajnie sobie radził, zwłaszcza że ma gwiazdki 5 na 5, także można i podawać, i strzelać każdą nogą, do tego zrobić każdą praktycznie sztuczkę, zwłaszcza że ma jeszcze artystę sztuczek jako ten trzeci playstyle z plusem. Ma kilka opcji do wyboru, jeżeli chodzi o lewą czy prawą stronę boiska, można go ustawić praktycznie wszędzie. Także tutaj ta karta naprawdę fajnie wygląda, jeżeli lubicie takich zwinnych, szybkich zawodników do kręcenia się lewą gałką i do tego jeszcze potrafiących wszystkie sztuczki, to myślę, że Cherki będzie bardzo dobrym wyborem. Stiller to czwarta karta, jeżeli chodzi o tych pomocników z Euro. Tutaj po upgrade'zie ma już 90 tempa, 96 podań, 95 dribbling, 92 defensywy, 90 fizyczności, strzelanie 77, ponieważ to jest bardziej defensywny pomocnik niż ofensywny, zwłaszcza spoglądając na jego pracowitości, średnia, wysoka, czyli bardziej pracuje w obronie, przy odbiorze piłki niż przy ataku, dlatego myślę, że ta karta jest raczej dla osób, które szukają właśnie bardziej zabezpieczenia swojego pola karnego niż ruszania tym zawodnikiem do przodu. Karta wygląda spoko, Stiller ma 1,83 m, czyli nie za wysoki, nie za niski, taki w sam raz na pomocnika, który potrafi i podać piłkę, i się obrócić. Wygląda solidnie, aczkolwiek myślę, że jest więcej wyborów lepszych niż właśnie Stiller na środek pomocy defensywnej. Czas na pomocników z Copa America i pierwszy na liście to Alcaraz, Carlos Alcaraz, zawodnik z Ligi Włoskiej, jest Argentyńczykiem, który ma po upgrade'zie 99 tempa i 99 dryblingu, do tego 89 strzelaniu, podaniu i fizyczności, defensywa 72 i gwiazdki 4 na 5, typowy box to box, który bardziej jednak się nastawia na atak niż na obronę, aczkolwiek tutaj z tą obroną też na pewno parę piłeczek przejmie. Ma 1,76 m wzrostu, także nie jest za wysoki, dlatego ta lewa gałka z tym dryblingiem, no to będzie coś cudownego. Także naprawdę fajnie wygląda ta karta, zwłaszcza z tym tempem i dryblingiem. Casemiro, kolejny zawodnik, którego raczej przedstawiać nie trzeba. Typowy środkowy pomocnik defensywny. Patrząc na jego statystyki, 97 defensywy, 96 fizyczności. Naprawdę tutaj chyba wiele nie trzeba zmieniać, tylko troszeczkę to tempo. 85 tempa, mogło być troszeczkę więcej, dlatego tutaj raczej z cieniem bądź jakimś innym playstylem do tempa. No koniecznie, koniecznie trzeba to tempo troszeczkę podnieść, bo może być troszeczkę ociężały. Dlatego tutaj to tempo jedynie odstaje, a reszta statystyk naprawdę solidnie wygląda. 3 na 5, jeśli chodzi o gwiazdki i średnia wysoka pracowitość, czyli typowy środkowy pomocnik defensywny, który będzie wam czyścił przedpole przed własną bramką. I trzeci zawodnik z Copa America to Buonamonte, zawodnik z Brighton, jest również Argentyńczykiem. Tutaj po upgrade'zie ma znowu 98 tempa, 96 driblingu, 93 podań, 89 strzelania i 86 fizyczności, gwiazdki 4 na 5. Troszeczkę podobny do tego Alcaraza, który jednak moim zdaniem wygląda troszeczkę lepiej niż Buonamonte, dlatego jeżeli miałbym już wybierać między tymi dwoma zawodnikami, raczej zrobiłbym tego Alcaraza, a Buonamonte, no biorąc pod uwagę, że tą defensywę ma o wiele, wiele niższą, troszeczkę gorszy dribbling i tempo, no to jednak chyba wybrałbym tego Alcaraza, gdyż karty są dosyć podobne, ale jednak statystyki przemawiają na korzyść Alcaraza. A jeżeli chodzi o pomocników właśnie z Euro, no tutaj na pierwszym miejscu moim zdaniem jest Cherki, który ma 5 na 5, jeśli chodzi o gwiazdki. W drugiej kolejności robiłbym albo Madisona, albo João Mario. To już w zależności od tego, kogo bardziej potrzebujecie, czy bardziej atakującego pomocnika, takiego, który ma troszeczkę lepsze podania i dribbling, czy bardziej takiego box to boxa, który będzie latał od pola karnego do pola karnego, czyli wtedy wziąłbym João Mario. To już w zależności, kogo potrzebujecie. No i jeżeli potrzebujecie Anglików po prostu do jakichś wyzwań, to możecie wziąć tego Madisona i troszeczkę sobie pomóc właśnie w tych wyzwaniach. Jak sami widzicie, również można tutaj tych zawodników z poprzedniej ewolucji, czyli tych dla napastników, również przeznaczyć do tej ewolucji dla pomocników i vice versa. Także jest wybór naprawdę duży i mam nadzieję, że niedługo wyjdą kolejni zawodnicy, tym razem pewnie będą to obrońcy i również będzie można sobie pomieszać te wszystkie playstyle dla pomocników czy dla napastników i dać im na przykład obrońcom, na przykład bocznym, którym może się przydać któryś z tych playstyli, ale to pewnie jeszcze poczekamy znowu tydzień, bo chyba z taką częstotliwością otrzymujemy te karty w tych ewolucjach. Także na dzisiaj to będzie tyle. Trzymajcie się, dajcie znać w komentarzu, kogo wybraliście do tej ewolucji, a na dziś to tyle. Do zobaczenia. Cześć!